Witam was wszystkich serdecznie. Kolejna część Mistrzostw z George'em Russellem, runda szósta, Hiszpania. Bardzo fajny, szybki tor. I jak widzicie, fajna przewaga trzydziestu dwóch punktów nad Carlosem Sainzem, Max Verstappen P trzy. No i zobaczymy, czy jesteśmy w stanie powiększyć tą przewagę. Także lecimy. Jak widzicie, piękna, słoneczna pogoda zapowiada się na kwalifikacje. E, tak samo na wyścig, także raczej tutaj nie będzie warunków deszczowych. No i tak, wyjedziemy na dziewięć minut do końca sesji, ale tym razem założymy sobie mediumy na Q jeden i postaramy się przejść na tych oponach do Q dwa. Zobaczymy, czy to będzie możliwe. Lecimy na tor. No i dobra, rozpoczynamy nasze pierwsze okrążenie w Q jeden na mediumach, na tych twardszych oponach. I zobaczymy. Hamowanie do T jeden, piąty bieg. Agresywnie po tarkach, ale jak widzicie, doszło do zerwania przyczepności. Za dużo wymagałem od bolidu na tych oponach, ale na szczęście mam na jeszcze jedno okrążenie paliwo, tylko dwa procent zużycia opon, także postaram się, e, zrobić kolejne okrążenie. Dobra, próba numer dwa. Dobra, tym razem bez uślizgu. Tutaj w trójce dużo podsterowności. I teraz zakręt numer pięć, wychodzimy. I przed nami będzie taka szykana. Bardzo łatwo stracić kontrolę nad tylną osią tutaj.
Less than one lap of fuel left now.
Teraz szybki zakręt dziewięć.
The tank's pretty much empty.
Aj, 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 aj. Niezbyt optymalne okrążenie. No ale zobaczymy, teraz trzeci sektor. I wychodzimy na prostą startową. To będzie minuta osiemnaście na pewno. P osiem. Minuta osiemnaście, sto pięćdziesiąt dwa. No i pytanie, czy to starczy? Także wróćmy do garażu i zobaczmy sobie, jaka jest, e, różnica między piętnastym czasem a moim czasem. E, George Russell, P dziewięć, minuta osiemnaście, sto pięćdziesiąt dwa, piętnasty czas, minuta osiemnaście, pięćset dziewięćdziesiąt dwa. No to co?
To view your current tyre,
Ryzykujemy. Wycofujemy się z sesji.
brake and engine temperatures, press
I zobaczmy. P dwanaście, także udało się wejść do Q dwa, jak widzicie, na oponach pośrednich. Także lecimy z Q dwa i zobaczymy, czy będziemy tutaj w stanie walczyć z pierwszą trójką. Dobra, rozpoczynamy nasze okrążenie w Q dwa. Pierwsze okrążenie zrobiłem na używanych mediumach z Q jeden, także powinna być teraz spora poprawa. I tutaj ślisko. Mamy półtorej dychy poprawy. Trzy dychy. Dosyć szeroko tutaj.
Lewis is putting in some fast laps right now. He's just moved up into pole position.
Jak słyszeliście, Lewis ma najlepszy czas. Więc poprawiamy się pół sekundy od czasu minuta osiemnaście sto. Najlepszy czas to jest minuta siedemnaście sto. Lewisa. Także zobaczymy, gdzie będziemy pod koniec tego okrążenia. No, sekunda poprawy. To będzie blisko Lewisa. Zobaczmy. Jest P jeden! Minuta siedemnaście sto dwadzieścia cztery. Tuż przed Hamiltonem. Także Mercedes jeden dwa. Tak, dzisiaj mają startować do głównego wyścigu. Russell pierwszy, Hamilton drugi. Dobra. Chowamy się do garażu. I jak widzicie, mamy przewagę czterdziestu trzech tysięcy <laughs> nad Hamiltonem. Leclerc tylko tysięczną za Lewisem i Verstappen też blisko, także no może tutaj nawet jest szansa walki znowu o pole position. Przechodzimy do e, następnej sesji, do Q trzy. Retire. I o, <laughs> dobra, Max i Ferrarki się odpaliły, jak widzicie, szesnaście sześćset. Hamilton też się poprawił tutaj, także lecimy z ostatnim segmentem kwalifikacji, bo jak widzicie, Alonso nagle tutaj jest bardzo blisko nas. Dobra widzowie, wjechałem od razu na rozpoczęciu sesji, postaram się zrobić trzy przejazdy w przeciągu tych dwunastu minut w Q trzy. Będzie na styk, jeśli chodzi o czas, ale zobaczymy, może się uda. Dobra, pierwsze okrążenie rozpoczynamy. Zobaczymy, czy już uda się poniżej jeden siedemnaście.
Tu bardzo ładnie. Dobra, teraz szykana przed nami. Come on. Dziewiątka i wychodzimy na prostą. Trzeci sektor. I wychodzimy z ostatniego zakrętu, zobaczmy. jeden piętnaście, jeden szesnaście, jeden szesnaście dziewięć udało się zrobić poniżej jeden siedemnaście, ale trzy i pół dziesiątych straty do Pereza. No, raczej nie powalczymy o pole position. Raczej będzie ciężko tutaj walczyć. Więc musimy cisnąć, żeby zdążyć. Zrobić te dwa ostatnie przejazdy. Dobra, drugie okrążenie rozpoczynamy. pięć minut do końca sesji. Mam nadzieję, że zdążymy jeszcze jedno potem. Tu w miarę solidnie. Aj, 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 aj. Za dużo gazu. Dobra. Zjeżdżamy do boksu. Jak widzicie, to są aktualne czasy. Hamilton dopiero siódmy. Norris tutaj nawet przed Lewisem. Jesteśmy przed Sainzem. Mniej więcej dycha straty do Leclerca. Dwie dychy do Verstappena i trzy dychy do Pereza. Dobra, wyjeżdżamy tutaj pod koniec sesji.
So
Dobra, let's go. Ostatnie okrążenie. Lecimy. All or nothing. Za wcześnie trochę. Dycha poprawy. Come on. Tutaj straciliśmy.
You've fallen down the order. You're now in P seven. P seven.
No nie, no niezbyt dobre okrążenie. Końcówka spieprzona. Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. Był potencjał, był potencjał. Niewykorzystany. Z dopiero siódmego miejsca Alonso nas przeskoczył.
And with qualifying complete, let's review our top three today.
O dwie tysięczne.
Perez, Leclerc, and Carlos Sainz.
Czy Hamiltona by zrobił? Myślę, że dałoby radę szóstkę zrobić, jak najbardziej, ale szesnaście jeden Perez.
Well, that wraps up qualifying, but don't worry, we'll be back tomorrow as we head into the Grand Prix.
Perez co zrobi? Verstappen dopiero piąty. Także no, będzie ciekawy, ciężki wyścig. Myślałem, że trochę lepiej będzie w tych kwalifikacjach, ale no niestety to ostatnie okrążenie nie było zbyt dobre. Lecimy z wyścigiem z P siedem. Zobaczymy, czy jesteśmy w stanie tutaj odzyskać tę pozycję i może walczyć o zwycięstwo. Who knows, zobaczymy. No to lecimy. Aaaa, mało przyczepności na tych hardach. Próbuję tutaj łapać cień za Alonso. Od zewnętrznej. Ło! Udało się dwa bolidy wyprzedzić. Dobra, Maxa jednak nie. Ale tutaj od wewnętrznej. Nie, no chance. Jeszcze Alonso tutaj będzie próbował. Oj, ale tutaj opóźnił hamowanie. Ale na szczęście przestrzelił. Za mało trakcji miał. Sainz walczy z Hamiltonem. Wchodzi do kontaktu. Korzystamy to. Chodzimy tutaj po wewnętrznej Verstappenowi, ale on nic sobie z tego nie robi. Jeszcze Alonso będzie próbował. Ja pierdzielę. Ale walka. Jeszcze stracimy pozycję na rzecz Alonso. Oby nie. Po zewnętrznej trzymamy się. No cały czas jest tutaj bok w bok. No nic nie zrobimy. Dobra, udało się. Ależ walka na tym pierwszym okrążeniu. Więc musimy się trzymać tej pierwszej piątki przed nami, która jest na medach. To jest bardzo ważne. Bo nam odjadą tam Alonso w opałach go atakuje Tsunoda. Od wewnętrznej jadą trzech do pierwszego zakrętu. Dochodzi do kontaktu, bo słyszę, jak się tam przepychają. <laughs> I Alonso dalej walczy z Tsunodą. Dobra, odjedziemy im. Na szczęście. Dobra, nie mogę ich stracić tutaj. Tej trójki przede mną. Jeden pociąg się odłączył. Ja próbuję tutaj dojechać do tego drugiego pociągu. Dobrze, jeszcze D R S-u nie ma. Bo tempo na razie nie jest dobre. Ledwo, ledwo się trzymam. D R S dostępny.
We can now use D R S. D R S now available.
Sainz atakuje Hamiltona. Chyba go objechał. Jeszcze Verstappen próbuje. O kurde. Teraz Sainz będzie nadawał tempo. Dobrze, jestem tutaj poniżej sekundy. Bo pierwsza dwójka już odjechała. Dobra, rozpoczynamy szóste okrążenie. I na razie na spokojnie, czekamy na to, co się wydarzy. Jesteśmy na tej twardszej mieszance, więc pojedziemy dłużej. Więc nasz wyścig rozpocznie się dopiero na drugim stincie. Na razie najważniejsze jest to, żeby się trzymać tych kierowców przed nami. Oni są szybsi. Szczególnie Verstappen. Dobrze, on jest zblokowany przez Hamiltona. On ma sporo tempa jeszcze do wykorzystania. Cały czas mu siedzi na tyłku. Hamilton ma D R S. No, Hamilton bez D R S-u, także Verstappen go wyprzedzi. Bez problemu.
Okay, you're within one second of the car ahead. Get ready to use D R S for the overtake.
Broni się, ale nie da rady. Przecież Verstappen błąd popełnił. Dobrze, że nie używałem E R S-u. Tak to teraz zbliżyłem się do nich. A Sainz już sobie odjechał. Teraz Verstappen będzie nadawał tempo, a on będzie miał kosmiczne tempo, więc nie wiem, czy damy radę z Hamiltonem. Się utrzymać za Verstappenem. Hamilton chyba bez D R S-u. Nie, ma jeszcze D R S. Ale nie utrzymamy tempa Verstappena. No chance.
Więc wypadałoby Hamiltona wyprzedzić, tylko że ja nie dogonię Verstappena. Nie na tych oponach. Będzie dobre, jak Verstappen wygra z tej pozycji jeszcze wyścig. Ma tam stratę z siedem sekund do Pereza? Może trochę mniej. Perez prowadzi, Leclerc drugi. Dobra, chyba wyprzedzamy Hamiltona. Trochę wolno. Czekam ostatnie okrążenie. Dobra, wymiana tam z przodu też walka. Ale Verstappen bez problemu wyprzedził Sainza. To nie było takiej mocnej walki. Szkoda. No i teraz... No nic chyba więcej nie zrobimy na tę chwilę. Z tej pozycji. Z tym tempem. Max Verstappen z najszybszym okrążeniem. Ciągnie Sainza.
Verstappen's just put up the fastest lap of the race so far.
Także Sainz trzyma się Verstappena, trzyma jego tempo jeszcze. Przez to mi odjeżdża. My gubimy Hamiltona. Dobra. Odjechaliśmy Hamiltonowi. Zbliżamy się ledwo, ledwo do Sainza.
Okay, gap to the car ahead is three point zero seconds.
Na szczęście Verstappen mu odjechał. No i zobaczymy, może tutaj jeszcze z Sainzem powalczymy w tym wyścigu.
I've got some information on Hamilton for you. They seem to have an issue.
Hamilton z problemami. Hamilton już zjechał.
Okay, Lewis is in for his stop.
No tak, to już piętnaste okrążenie jest w sumie. Także boty już będą zjeżdżać. Staramy się gonić tego Sainza. A że przewaga jest ta sama. trzy jeden.
Okay, so we're leading our teammate by six point zero seconds.
Na razie musimy przedłużyć ten stint oczywiście. I w drugiej części wyścigu będziemy na tych większych oponach. Więc powinniśmy mieć przewagę nad Sainzem. Dobra. Verstappen, Sainz zjechali. Perez z Leclerciem zostali na torze. Robimy konsekwentnie minuta dwadzieścia, pięćset, sześćset. Lewis tam wyjechał w korku. Zobaczymy, gdzie wyjedzie Verstappen z Leclerciem. E, z Sainzem, przepraszam.
osiem sekund do Leclerca, dziewięć sekund do Pereza. Także tutaj nie będzie walki o zwycięstwo. Nie mamy tempa.
The car behind you's just come in for the hard tyres. Car behind, running hard tyres.
A, żółta flaga, Sainz out of the race. Sainz z kłopotami. Także mamy darmowe P cztery. Dobra, będziemy zjeżdżać na dziewiętnastym okrążeniu.
Okay, we want you to pit this lap, so push now, push.
Czyli na tym pięćdziesiąt dziewięć procent zużycia. Dobre tempo pod koniec tych hardów, ale dalej za wolne. Verstappen z kolejnym najszybszym okrążeniem dogania tą dwójkę. My ciśniemy teraz na tym okrążeniu zjazdowym. Przewagę w miarę utrzymałem nad Perezem, nie zbliżał się aż tak szybko. Więc w sumie tempo teraz nie jest najgorsze. No jakby tam zaczęli mocno walczyć w końcówce wyścigu, to może jest szansa. Dobra, zjeżdżamy na tym okrążeniu. Szykana i box, box. Zwiększę kąt nachylenia przedniego skrzydła, żeby było mniej podsterowności. I idealnie wyrobiliśmy do alei serwisowej. Zmieściliśmy się poniżej osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. dziesięć sekund tutaj przewagi nad Perezem.
And away we go. No problems, very smooth.
Zakładamy medy.
Mercedes will no doubt be very happy with that stop.
Zobaczymy, ile sekund wyjedziemy za Verstappenem.
Okay, stay clear of the white line on the exit. We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross onto the track.
Teraz dogrzać się opony. siedem sekund. Się zwiększy do ośmiu sekund na tym okrążeniu, bo trzeba dogrzać opony. Mamy mało przyczepności i dziesięć sekund do Leclerca. No nie ma szans. Dobra, postaram się zrobić najszybsze okrążenie wyścigu, ale to dopiero na następne okrążenie, bo muszę jeszcze trochę baterii oszczędzić. Dobra, robimy to najszybsze okrążenie. Musi być bardzo dobre okrążenie, bo w końcówce Verstappen będzie chciał poprawić. Lekka kontra na wyjściu z trójki, czwórki.
I ciśniemy. Tutaj za szeroko trochę. Dwa rekordy w pierwszym i drugim sektorze. I wjeżdżamy na prostą startową. jeden siedemnaście, jeden osiemnaście, osiemset. Nie wiem, czy to starczy. Zobaczymy. sześć i pół sekundy do Verstappena, do Leclerca osiem sekund. Już nie będziemy się tak zbliżać. No i widzowie, rozpoczynamy ostatnie okrążenie. Nic więcej nie mogę zrobić. Jak widzicie, sześć sekund straty do Leclerca. Teraz już nie mam przewagi tempa. Ale będzie P cztery i zobaczymy, czy utrzyma się te czwarte miejsce z najlepszym okrążeniem. Wątpię w to. Mam wrażenie, że Verstappen go przebije na tym ostatnim okrążeniu. Także zobaczymy. Dobra, Perez wygrywa wyścig, drugi Verstappen, także dublet Red Bulla i Verstappen. Leclerc przebił. Leclerc z najlepszym okrążeniem. I dojeżdżamy na P cztery. Samotny wyścig, no ale czasem takie niestety wyścigi są.
And that's the end of the race. We'll see you in Parc Fermé.
Najważniejsze, że zdobyliśmy sporo punktów, dwanaście, Verstappen osiemnaście, więc odrobił sześć punktów do nas.
What affects the Drivers' Championship.
Także zobaczmy sobie
Gap at the top of the championship has been cut down after a difficult race today for our championship leader.
klasyfikację, dwadzieścia siedem punktów przewagi. No Max będzie gonił.
Let's focus on the driver of the day.
Chociaż teraz przed nami Monaco.
Natalie Pinkham, come on, who do you pick?
Monaco, jeśli wszystko dobrze pójdzie i nie popełnię błędów, to powinniśmy walczyć
Yuki Tsunoda gets my vote today.
Let's move on to the constructors.
o pole position oraz o zwycięstwo.
Mercedes continue to extend their lead.
Ale zobaczymy.
Meanwhile, a strong weekend from Red Bull this time out, and they improve their position in the championship.
Także widzowie, dzięki za oglądanie i widzimy się w następnych filmikach. Cześć!